Maja Celińska to uczennica szkoły podstawowej numer jeden w Łukowie. Wokalistka reprezentowała swoją szkołę podczas szóstego powiatowego konkursu piosenki angielskiej Face the Music. Konkurs organizowany jest co roku w czwartym Liceum Ogólnokształcącym imienia Jana Pawła drugiego w Łukowie.
Zaśpiewałam przebój Queenu, Bohemian Rhapsody. Jeden z nich najwspanialszych przebojów moim zdaniem. I myślę, że ta piosenka odzwierciedla też moją duszę, bo opowiada naprawdę wzruszające treści i jest o mamie, którą wykonawca Freddie bardzo kochał i było mu smutno po prostu, że, że, że takie ma o nim zdanie, że go odtrąca w pewnych momentach jego życia, kiedy, kiedy ją naprawdę potrzebował.
Do udziału w konkursie zaproszono uczniów klas siódmych i ósmych szkół podstawowych z całego powiatu.
Mieliśmy sześć, sześć występów, generalnie cztery szkoły. To była szkoła podstawowa numer jeden w Łukowie, Gimnazjum w Wojcieszkowie, zespół szkół w Zaleściu i zespół szkół w Serokomli. No i te występy były naprawdę na wysokim poziomie.
Jedną z wokalistek, które zaprezentowały swoje umiejętności, była Natalia Pietrzak z zespołu szkół w Serokomli.
Zaśpiewałam bardzo dość romantyczną piosenkę Secret Love Song z zespołu Little Mix i Jasona Derulo. No i jestem z siebie zadowolona. Choć w sumie no wierzę w swoje możliwości, natomiast no naprawdę była konkurencja wielka i wszyscy wokaliści, tak jak i nasz zespół z naszą tancerką, naprawdę dali wszyscy czadu i ja z tej nagrody się bardzo cieszę. Jestem z siebie dumna, tak.
Umiejętności wokalne i językowe wokalistów oceniało jury w trzyosobowym składzie.
W jury mieliśmy przyjemność gościć panią Elizę Kamolę-Gajek. Jest to pani, która pracuje w szkole muzycznej naszej u nas w Łukowie. Jest, był pan Antonio Fartuszny, to jest instruktor muzyki z Łukowskiego Ośrodka Kultury, i pani Katarzyna Milewska, nasz nauczyciel języka angielskiego.
Jury miało twardy orzech do zgryzienia. Po długich naradach wyłonili artystkę, która zaprezentowała się najlepiej. Zwyciężczyni to Maja Celińska ze Szkoły Podstawowej numer jeden w Łukowie.
Konkurencja była duża, bo byli naprawdę wspaniali wykonawcy, wykonywali cudowne piosenki angielskie. E, oczywiście stres też, też również był, pojawił się y, obawa y, i powiem szczerze, że jestem w szoku, że zajęłam pierwsze miejsce, bo kompletnie się tego nie spodziewałam.
Maja dosyć niedawno wyśpiewała sobie wyróżnienie podczas dwunastej edycji ogólnopolskiego konkursu piosenki angielskiej I Can Be a Star dwa tysiące dziewiętnaście. Podczas konkursu wokalnego w czwartym Liceum Ogólnokształcącym w Łukowie gościnnie wystąpiła również absolwentka liceum, tegoroczna maturzystka Magdalena Rosłoń.
Ja jestem bardzo przywiązana do mojej szkoły i bardzo żałuję, że już odchodzę, no ale taka <laughs> kolej rzeczy. W każdym razie bardzo miło zostałam tutaj przyjęta i, i cieszę się, że mogłam jeszcze raz wystąpić przed publicznością złożoną z naszych uczniów naszej szkoły.
Szósty konkurs Face the Music już za nami, ale jak zapewniają organizatorzy, za rok kolejna edycja.
Z roku na rok ten poziom języka, językowy i wokalny się po, po, podwyższa, więc mam nadzieję, że będzie cieszył się równie dobrym zainteresowaniem jak w latach ubiegłych.
Uczestnicy otrzymali dyplomy, zaś zwycięzców czekały nagrody rzeczowe.